Od ponad pięciu lat kamery miejskiego monitoringu śledzą to, co dzieje się na ulicach miasta i w budynkach użyteczności publicznej. Monitoring uliczny to dziewięć kamer, które przesyłały sygnały drogą radiową. Ta przestarzała już dziś technologia nie działała podczas burz czy silnych opadów śniegu.
Teraz z perspektywy czasu można powiedzieć, że nie, niestety nie był to do końca trafny wybór, ponieważ nawet z racji wzrostu ilości urządzeń emitujących różnego rodzaju pola magnetyczne, elektromagnetyczne wpływają na pogorszenie obrazu.
To ma się jednak zmienić. Trwają ostatnie przymiarki do rozbudowy systemu. O ile kamer nikt nie będzie zdejmował, bo są profesjonalne, o tyle zmieni się technologia, w oparciu o którą będą działały. Wszystko dzięki światłowodom, które oplotły sporą część miasta i przez to umożliwiły przesyłanie na żywo obrazu świetnej jakości. Ale pojawią się i nowe kamery, megapikselowe.
Są to kamery, które będą mogły być dostępne za pośrednictwem sieci I P, czyli przesył za pośrednictwem światłowodów. Póki co tam, gdzie nie ma światłowodu, będzie to przesył radiowy, ale na zmienionej formule, która, która będzie dotyczyła przesyłu.
Jedna z tych nowoczesnych kamer od kilku dni przechodzi testy. Umieszczona jest na budynku Domu Dziecka i już posłużyła do wyjaśnienia przyczyn wypadku z pierwszego listopada. Docelowo tych kamer ma być dziewiętnaście. Będą obserwowały główne ulice i skrzyżowania miasta.
Kolejne kamery będą umieszczone między innymi na skrzyżowaniu z ulicą Wojska Polskiego i Kościuszki, następnie skrzyżowanie ulic Orzeszkowej i Kościuszki z przy ulicy Stary Rynek, następnie Armii Krajowej i Orzeszkowej, Mickiewicza i Orzeszkowej. Tutaj przy ulicy Piłsudskiego będziemy testowali system detekcji czerwonego światła, czyli system, który będzie reagował na wjazdy na czerwonym świetle.
Rozbudowa systemu monitoringu potrwa do połowy przyszłego roku. Obraz będzie obserwowany na dwóch czterdziestocalowych telewizorach. Strażnicy z monitoringiem przeniosą się do nowego pomieszczenia w ratuszu. Kilka tych nowoczesnych urządzeń ze sporym zoomem i z możliwością obracania pojawi się jeszcze w tym roku.
Dziewięć kamer obrotowych nowych, które, które będą w różnych miejscach i tutaj uzgodnionych z policją. My nie chcemy, żeby to było nasze widzimisię, ale tam, gdzie prosiliśmy Komendę Powiatową Policji o wskazanie takich miejsc potencjalnych, niebezpiecznych, czy tych, gdzie następują różnego rodzaju zdarzenia, czy kolizje drogowe. Takie miejsca zostały przez policję wskazane i w tym roku będziemy już w tych miejscach te kamery umieszczali.
Kamery usprawnią pracę strażników miejskich, którzy dotąd bazowali często na obrazie bardziej przypominającym śnieżną zamieć.
Mieliśmy sytuację, gdzie obraz zapisanych kamer był pomocny w trakcie ustalania sprawców kolizji bądź wypadków drogowych. Kamery zlokalizowane na promenadzie były nam pomocne w celu, między innymi w celu wyeliminowania zjawiska spożywania alkoholu w miejscach zabronionych.
jak też również innych nietypowych zdarzeń.
Nie tylko strażnicy miejscy będą mogli sprawdzić sytuację na ełckich ulicach. Jeszcze w tym miesiącu ruszy serwis drogowy, dzięki któremu obejrzymy na żywo obraz z czterech kamer skierowanych na rondo Nalborskiego, skrzyżowanie Wojska Polskiego i Zamkowej, wieżę ciśnień oraz wiadukt przy dworcu P K P.
Z tym.